Cześć, jak się macie? Z tej strony Kocyk, a to jest... Aha, wspomagacz pracy. I wspomagacz misji. Dobra, yy, cześć, jak się macie? Z tej strony Kocyk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy razem w Hero Zero. Yy, jest to bodajże chyba trzynasty lub dwunasty, nie wiem, ale to jest po prostu kolejny odcinek z serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Dobrze, jak widzicie, mam jeszcze te bohaterskie czyny. Tak. No i właśnie wstąpimy do drużyny. Yy, piszemy tak. Yy, nagrywam. Nagrywam. Pozdro al. Dobra, pozdrawiam bardzo wszy- wszystkich, bardzo pozdrawiam, a najbardziej ciebie, Angel Hero. Zapomniałem właśnie o nim w poprzednim odcinku. Właśnie, no wiecie, pozdrowić go. No więc pozdrawiam go. Wow, ale staty. Ja nie mogę. <laughs> Dobra, misję mamy zakończoną właśnie. Tak. W ogóle to właśnie w Hero Zero są teraz właśnie takie kupony adwentowe, że tam wchodzisz na forum i tam właśnie no kalendarz adwentowy tam klikasz, no i tam ci losuje coś, no i wtedy tutaj musicie kupon, no i tam wpisać ten kod. Ja dzisiaj dostałem trzy oponki, tak, super właśnie, ale dobrze. Co mamy tutaj? O kurde. <laughs> Ja nie mogę, patrzcie. Dobra, to chyba jednak będę musiał jednak troszkę poczekać z tymi zadankami. Ale dobrze. Tu mamy sto trzeci level, a mi brakuje jeszcze... O kurde, ej, dawajcie mi kurde baterię. Cwaniaki. Yy, tak. Na razie nie atakuję. Yy, a tutaj co tam był jeszcze, tam jest sto trzeci i tu też jest sto trzeci. Yy, tu na razie wolę nie ryzykować. Mhm. Okej. Yy, dobra, to chyba z tym mamy szansę, szansę. I wygraliśmy. Jej. Dobra, już tu nie mamy szans. No chociaż... No jakieś szanse to mamy, prawda? Nie? A, mam tylko jedną baterię na razie. Kurde, to słabo. Dobra, więc chyba teraz najwyższe szanse mamy tutaj. Bum. Tak. Okej, tutaj mamy sto szósty. A tam sto piąty, a tutaj? No dobra. sto piętnasty, jeszcze gorzej ty. O Boże.
Dobra, no to chyba wszystko pod wodą. Atakujemy bez broni? Tak, bez broni jednak. O kurde, będę musiał za chwilę wszystko sprzedać, co mi teraz niepotrzebne, nie? Y, dobra, więc tak, sto pięć, proszę, wygraj. Wygrałem! No. Dzięki. <laughs> Super. Jeszcze wskazówka. No, super. Dobra, weźmy sobie broń i sprzedajmy te niepotrzebne rzeczy przez tę chwilę. Jeszcze jest właśnie event. <gasps> O nie, wczoraj nie odświeżyłem pralką, to jutro muszę szybko odświeżyć. Dobra, to co? To co dodaje mi siłę? Mm, to. Dobra, odwirujemy. Nie ma siły, dobra. Jeszcze tam mi brakuje co? szesnaście tych i jedna pralka, no. Myślę, że to nie będzie właśnie problem. I myślę, że na odcinku to zrobimy. Chociaż pralka można by było jeszcze na tym zrobić. Tak. Ale nie. Dobra. Patrzcie, ile mamy w ogóle rzutek. A tamtym P L trzynaście i ciągle narzekałem na rzutki. <laughs> Dobra. Dobra, nasz taktyk ma siódmy level. Ma rozpieszczanie, to jest dobrze. Yy, właśnie chyba, no, nie widzieliście go na odcinku, jak go kupowałem, bo właśnie trafił mi się randomowo właśnie. Tak, yy, ale chcę wam coś powiedzieć, że właśnie jak będę miał już tam sto pięćdziesiąty poziom, to właśnie nie będę pokazywał, jak robię te zadania nadzwyczajne, wiecie, w trybie specjalnym, a nie w tym tr-, y, y, w trybie, no, zwykłym i trybie specjalnym. Y, no bo właśnie, no mogę też tak zrobić, że na przykład będę robił ciągle bugi co jedną godzinę, no i, i wygram, nie? No. Dobra. Co dzisiaj mamy? Aha, nic. <laughs> Hmm. Treningi, kurde, słabo mi idą w tym tygodniu. Ej, patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. Zero ataków w ciągu siedmiu dni. O, <laughs> patrzcie na to. Zrobię, kurde, to dzisiaj, nie? I to będzie. <laughs> Ja w ogóle to wszystko mógł co dzisiaj. <laughs> Ile będę miał doświadczenia. Dobra. No, siema, Kotlet Gaming.
Dobra, ale widzę sobie zaatakuje. Yy, znowu tacy rywale. Patrzcie, ze srebra jeden nawet jest. I bum. dwadzieścia leveli ode mnie mniej nawet. Wow. No prawie z nim bym przegrał. Kozak dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, super. Yy, znowu. Ktoś chce? No, elo, olu, nie? Tak. Okej. Okay. Kto jeszcze? Chyba Multigames. I Multigames te również pokonaliśmy. Okej. I misja jeszcze zakończona i mamy kolejne zadanie nadzwyczajne. Super. Tak. O, gałki też nie... O, właśnie, to jest nowa broń wrzucana właśnie z, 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 z lumpeksu. Kurde. Więc tak, pierwsze. Pff, ale łatwe. Ale łatwe. <laughs> Dobra. To mam sto osiem, to jeszcze gorzej. Ja nie mogę. Dobra. A ja tam sobie porozdam statystyki, nie? Na luzie tam. No, okej. Dobra, chyba mi starczy. W ogóle co ja mam tu? O, trzy punkty. Pozia ziemska, okej. Aha, jeszcze wrzutki. Tego się spodziewałem. Okej, mamy sześć wrzutek do kolekcji. Nie no, super. E, właśnie, jeszcze mam towarzysza kolejnego. Tak. Kiedy używać tego młotka? Nie no, dwieście levelu jednak. Tak, chyba na dwieście. Hmm. Dopiero teraz patrzę, że setówka jest tańsza od broni rzucanej. <laughs> Dobra. Yy, dobra, to chyba nie z tego świata teraz zrobimy. Tak coś czuję. O, dziękuję za bateryjki. Co jest? Ja nie mogę tego zrobić. Tutaj mamy sto sześć. Ale tego też jednak chyba nie zrobimy, prawda?
Nie. To nigdzie nie mamy. <sighs> Dobra. Czyli ja tak. Yy, widzimy się o szesnastej, gdy będą właśnie te zadania, dos-, no, zadania nadzwyczajne, te trzy pierwsze dostępne. Okej, wracamy. Yy, w ogóle to chciałbym wa-, bardzo pozdrowić właśnie yy, Czunego czterdzieści pięć. Yy, chciał, żebym pozdrowił go oraz pokazał, wiecie, jego postać. Proszę. Wow. Wow. Co? <laughs> I niby on ma mnie w opisie, nie? <laughs> Dobra. Yy, po prostu robimy zadania nadzwyczajne. Jak to bywa, nie? Okej, więc tak, sprzedamy. A, ach. Dobra. Yy, sprzedajmy na... A, już mamy. Okej, więc tak. Mm, czy to mi nie dodaje? To dodaję, to nie, mu-, to mu-, nie muszę. To i to, dobra. No i możemy chyba już przechodzić do zadań nadzwyczajnych. jeden na dziesięć, dwa na dziesięć, trzy na dziesięć, cztery na dziesięć. Wow. No rozwijamy się szybko nawet. O, mamy setówkę. Dobra. Jest dobrze jak na razie. Jest dobrze. sześć na dziesięć. Inżynier przygotowania również padł. Super. siedem na dziesięć również. No. osiem na dziesięć. No jakoś szybko to idzie, prawda? No i dziesięć na dziesięć. No to nie powinno być problemu. Aha, zapomniałem, mój taktyk daje właśnie siłę, ale to chyba nie powinno, wiecie, zmienić. Y, dobra, więc tak, mamy to. Mamy drugą <laughs> setówkę z tego samego. W ogóle to najpierw weźmy te zwykłe przedmioty. Okej, o, plus osiemnaście. Plus trzy, y, poczekajcie chwilę. Okej. Okay. Dobra. Plus dziewięć, super. Super, bardzo się cieszę, że mam lepsze tu przedmioty. Yy, niech będzie. Dobra. Dobra, to setówki sobie przechowam. No. Okej. A sprzedajmy sobie wszystko. Chyba od... Tak. Nie, czekaj. Czy wydawać? Bo ja mam zadanie na...
Wydanie tyle. Ja mógłbym to dzisiaj zrobić. Mógłbym dostać ten przedmiot. Ale nie, ja będę zbierał od stu milionów i wszystko wtedy wydawał. Tak. Hmm, w ogóle dzisiaj mogę użyć energii, żebym właśnie, wiecie, zrobił to. Tak. Yy, aha, mieliśmy zrobić dalsze zadania. To tak. To ściągamy. Yy, to nie, to tak, to tak. To też i to też. No. I robimy dalej. Tak, jest. Dyn, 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 dyn. Dobra. Okej. Kolejny pad przeciwnik. Okej. Okay. W ogóle to ja tak zbytnio nie mówię na tym odcinku właśnie teraz. Dopiero to teraz widzę. <laughs> No. sto szósty level. sto szósty level nawet jest na odcinku, super. No i wszyscy pokonani. Dobra. Za- załóżmy sobie najpierw te przedmioty, wiecie, które mieliśmy na początku. Yy, tak, to się opłaca. To nie, to tak. O. O. To. No. Nie chcę pokazać. A mogę to zamienić na przykład na okular okularki? Mogę. A to sobie przemienię. <laughs> E, mi się na razie nie. Dobra, y, robimy kolejne zadanki. O. Okej. Dobra, y, to mi dodaje siłę, niestety. Dobra, wszystko mi dodaje siłę teraz. Dobra, jaki jest plan robimy? <sighs> No, robimy. Okej. Okay.
Wo- o, jedna oponka. No, to coś zawsze jest, prawda? Prawda? No, yy, dobrze. A w ogóle będę gadał już. <laughs> Dobra, więc tak. Yy, mój plan to jest... Aha, jeszcze cztery poziomy. Mój plan to jest użyć młotka amnezji i wtedy właśnie, no wiecie. No jakby to y, użyć go na dwieście poziomie i wtedy no szybciej będą te zadania nadzwyczajne robione. I dziesięć na dziesięć, wow. A ja miałem z tego setu chyba jeszcze części. Patrzcie, mam to, to jeszcze i to. A które lepsze? No oczywiście, że to. Na razie załóżmy te własne przedmioty. Okej. I jeszcze to i to było. Więc tak, tu nic, tu nic, tu tak, tu nic, tu nic, tu tak, tu też. O, tu plus dziesięć wtedy i minus piętnaście. Dobra, więc niestety nie możemy tego używać. Ani tego. Mm, więc tak, sprzedajemy to. No. Minus dwa niestety. No. Chciałabym w końcu setówkę ubrać. No, na P L trzynaście miałem jedną setówkę całą ubraną. A tu mam na razie tylko dwie. O, mogę sobie dodać jeden punkt w inteligencję. No i niestety już nie ma zbugowanych zadań nadzwyczajnych, ale spróbujemy nie z tego świata. Udało się. Super. Nie. Yy, tutaj sto szósty. O, też również się udało. sto siódmy również się udało. Yy, co piszą w drużynie? Aha. Zmienili? A, no, tam trochę chyba lepszy. Okej. Co jest? Czemu ja teraz wszystkich? No wiecie, zabijam to, pokonuję. No, a wszystko jest słabsze. O, flaga ba... Na serio? Na serio? Wszystko mi idzie teraz gładko. Jeśli teraz pokonam przeciwnika... No. Ja nie mogę. Dobra. To chyba by było wszystko dzisiaj chyba. Tak. Myślę, że to by było wszystko. Niestety to jest gorsze, więc niestety muszę sprzedać też.
Dobra. Więc ja będę znowu robił misję. A ja mówię, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i cześć!